Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Adrian, a dziś sprawdzimy, jak South Park poradził sobie z imigrantami. To bardzo popularny temat, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie co chwilę ktoś przekracza granicę z Meksykiem i kolejny prezydent obiecuje poprawę tej sytuacji. Ale również u nas w Polsce ostatnio mamy z tym problem. Dlatego twórcy South Parku musieli dodać swoje trzy grosze do rozmowy na temat imigrantów i oczywiście zrobili to w swój kontrowersyjny sposób. Odcinek zaczynamy od dość niespotykanej sytuacji. Jak się okazuje, do miasteczka South Park przybył człowiek z przyszłości. Konkretnie z roku 4035. Wiele osób zastanawiało się, dlaczego przybył i czy ma nam coś do zaoferowania. Niestety, jak się okazało, cofnął się w czasie nie po to, żeby poprawić przeszłość, a po to, by znaleźć dla siebie pracę. Ponieważ w przyszłości Ziemia jest zaludniona i jest o nią naprawdę bardzo ciężko. Wkrótce po nim do miasteczka South Park przybywa coraz więcej osób z przyszłości. Tymczasem czwórka chłopców, którzy są głównymi bohaterami serialu, chodzi od domu do domu, oferując swoje usługi odśnieżania. I udaje im się na tym całkiem nieźle zarobić, ponieważ za jeden podjazd dostają nawet 15 dolarów. Wszystko się tak zmieniło, gdy na rynek wkroczyli imigranci, którzy przejęli odśnieżanie i robią to za jedyne 25 centów. Chłopcy są oburzeni i nie chcą pracować za tak niską płacę. Idą więc na protest, na którym spotykają innych ludzi, tym razem już dorosłych, którzy również stracili swoją pracę, ponieważ imigranci pracują za naprawdę bardzo niewielką sumę. Gdy Stan, jeden z chłopców, wraca do domu po właśnie tym spotkaniu, ma w domu niemiłą rozmowę. Imigrantów nazywa mazioriami, na co jego ojciec Marsh reaguje bardzo negatywnie. I zaczyna on tłumaczyć swojemu synowi, że przybywają oni z bardzo trudnych czasów i powinniśmy dzielić się z nimi tym, czym mamy. Swoją przemowę kończy na tym, że imigranci tak naprawdę biorą tylko tą pracę, której nikt nie chce. Stan jest bardzo mocno niepocieszony, ponieważ naprawdę zależało mu na pracy, którą wykonywał i na pieniądzach, które dostawał. Na dodatek, gdy przychodzi do szkoły, okazuje się, że nauczyciel zaczyna nauczać w języku imigrantów. Gdy chłopiec twierdzi, że to niedorzeczne i że to przybysze powinni nauczyć się kultury kraju, do którego przybyli, nauczyciel zaczyna mu tłumaczyć, że nie powinniśmy zmuszać innych ludzi do przejęcia naszej kultury. Po tym bardzo nieudanym dniu w szkole chłopcy postanawiają iść na fast fooda, po drodze przechodząc przez nowo powstałe getto imigrantów. Gdy docierają na miejsce, okazuje się, że za ladą stoi przybysz z przyszłości i kompletnie nie są w stanie się z nim dogadać. Tymczasem ojciec Stana, Marsh, doznaje szoku w pracy, gdy dowiaduje się o tym, że został zwolniony. Na jego miejsce zostaje zatrudniony, a jakże, imigrant. I właśnie wtedy, kiedy bezpośrednio doznał skutków imigracji, postanowił zaprotestować, żeby zatrzymać tą falę.
On i reszta robotników, którzy stracili pracę, wpadli dla dość nietypowy sposób. Postanowili przemienić wszystkich w gejów, ponieważ ludzie, którzy przybywali, są z przyszłości. Gdy Stan widzi, że jego ojciec i reszta robotników uprawiają gejowski seks pod portalem, żeby powstrzymać ludzi z przyszłości, nie wytrzymuje i postanawia sprawy wziąć w swoje ręce. Tłumaczy wszystkim, że to źle nazywać ich mazoryjami, ponieważ to zwykli ludzie, tacy jak my, którzy po prostu próbują poprawić sobie życie. Jest to niefajne, że w przyszłości mają niezbyt dobre życie, ale prawda jest taka, że jeśli wpuszczą wszystkich do teraźniejszości, to również teraźniejszość będzie beznadziejna. Jedynym sposobem na poprawienie ich losu i niezniszczenie naszego jest zadbanie o przyszłość. I właśnie to mieszkańcy South Parku zaczynają robić. Stawiają farmy wiatrowe, dbają o środowisko i imigranci powoli zaczynają znikać. Ale oczywiście to jest South Park i to nie może się tak skończyć. W pewnym momencie Stan się zatrzymuje i mówi, że to jest bardziej gejowskie niż gejowski seks i wszyscy wracają właśnie do tego drugiego. Jak widać, twórcy South Parku mają dość klarowną opinię na temat imigrantów. Zamiast skupiać się na budowaniu murów czy innych wałów, żeby imigranci nie dostali się do naszych krajów, powinniśmy postarać się jak najlepiej zadbać, żeby nie musieli stamtąd uciekać. Oczywiście łatwiej jest powiedzieć niż zrobić, ale jednocześnie publiczna rozmowa na ten temat powinna zacząć się opierać na tematach jak pomóc, a nie jak powstrzymać. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia wkrótce.